Hej widzowie, z tej strony Bambus i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale nie w kolejnym odcinku z Brawl Stars, ponieważ dzisiaj, chyba dzisiaj, sprawdźmy, tak, dzisiaj weszła na Google Playa oraz App Store'a gra Paliona. I w sumie nie mam co do nagrania, więc postanowiłem, że sobie tą grę sprawdzimy. Jeżeli chcielibyście, jeżeli ta gra mi się spodoba, to jeżeli będzie pod tym filmem 10 lajków, to będzie kolejny odcinek. On nam tutaj pisze, że rok nad nią pracował, więc no co, lecimy. Także ja wchodzę do gry. Pobram sobie. Gra się nazywa Lion Quest. Tutaj chyba to samo, co ta sama chyba firma robi, co robiła grę chyba Julce Szukaj. Lion Quest, proszę cię, zgadzam się. Straszliwa zbrodnia wstrząsła naszym królestwem. Księżniczka została porwana. Tajemniczy... Co? Tajemniczy zakapturzeni napastnicy uprowadzili ją z zamku i zniknęli w mrokach lasu. Zwiększoną aktywnością potworów królewskim łowczym nie udało się odnaleźć. Król zgłasza więc, że sowicie wynagrodzi śmiałków, którzy uratują jego córkę. A to jest chyba tutaj jakaś już większa fabuła. Ale na rękę księżniczki nie macie co liczyć. Dostaniecie chwałę, bogactwa i gagatki. Nie wiem, co to są gagatki. Poruszaj się joystickiem, idź do następnego pokoju. Okej. Tu prawo. Trochę jak w Zubie. Nie wiem, czy kiedyś graliście. A! Ja chyba nie tu miałem iść. A! Zabijam cię, gnido. O! Tu mam golda. Do zebrania chyba. Tak? Ja to mogę zebrać, please? Okej, nie mogę tego zebrać. Chodź do skrzyni, aby ją otworzyć. A, dobra. Którego pokoju w każdej lokalizacji zawsze znajduje się jeden pokój z darmowym przedmiotem. Udaj się do niego i zbierz nagrodę. Ciekawie. Podejdź do artefaktu i zbierz go. Czyli do kilofa, tak? Okej, dobra, czyli tutaj też mamy zaraz kolejne przejście. Okej.
Zardzewiały kilof. Poprzedni właściciel zabąkiwał coś o poszukiwaniu diaksów. Aha, diaksów. Od dźwigania tego klamota zwiększy się twoja siła. O, podnieś, dziadu. Podejdź do artefaktu i zbierz go. To jest chyba coś jeszcze zbagowane. Dobra, idziemy do kolejnego pokoju. Udaj się do kolejnego nieodkrytego pokoju. Ej, fajne, wciągające. Dobra, dobra, czekajcie. Tu chcę przejść sobie na spokojnie. W pokojach mogą się znajdować. A, czyli mam tych dziadów zabić. Tak? A, no i G. Tam jeszcze jakiegoś klamota do zebrania. Okej. Dajcie, okej. Tutaj nie wiem, o co chodzi z tymi sercami. Obecnie nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi sercami. Bo te skrzynie wymagają tokenów do otwarcia. A czy ja mam jakieś tokeny? Chyba nie mam. Dobra, czy ja tą skrzynkę mam jakoś na przykład tam przetransportować? Albo coś w tym stylu? O! Wiecie co? Spróbuję se z tą skrzynką przejść. Chyba nie. A! Jezus Maria, ile tu tego jest? Dobra. Do którego pokoju chcesz pójść? Udało ci się znaleźć pokój specjalny. W każdej lokalizacji zawsze znajdziesz przynajmniej jeden taki pokój. O shit, ile tu jest tych lokalizacji? Dobra, to dzisiaj może zrobimy jedną lokalizację albo coś w tym stylu, żeby w ogóle obczaić, o co w tej gierce chodzi. Bo fajnie mi się w to gra, tak szczerze. Ale ogólnie nie oglądam Paliona, <laughs> ale gierka naprawdę wciągająca, jak na bynajmniej ten moment. Jak na tą chwilę. Dobra, przeczytajmy tutaj tą wskazówkę. Pokoje specjalne zapewniają dodatkową szansę na zdobycie przedmiotów. I tu jest jakiś gostek. Jakiś gostek z Mystery Wheelem. Okej, podejdźmy do niego. I czy ten gostek ma coś na imię? Czy chciałbyś spróbować szczęścia i zakręcić kołem i wygrać kozackie nagrody? No G, no chciałbym. Dobra, zakręć tem. A! Ja do tego jakiś diamencik muszę użyć. Ten błotniaka. Kim jest błotniak? Kim jest błotniak? To jest wesoła kula błota, która orbituje wokół ciebie. Chroni przed pociskami i zadaje obrażenia przeciwnikom, z którymi się zetknie. No to G. Ej. To są trochę takie nutki jak u Melodii.
Ale w ogóle też tak jakby graficznie zarąbiście to jest w ogóle imo zrobione. Dobra. Dalej musisz poradzić sobie samemu. Przeszukaj jeszcze lokalizację i zmierz się z bossem. Powodzenia, dzięki. Ła, Jezu Chryste. Czy ja to przeżyję? Proszę, nie chcę umrzeć na pierwszym <gasps> Okej, czyli ja ich mogę nawalać z dystansu, więc G. Dobra, myślałam, że jestem takim... Dobra, czekaj. Pokój wyciszony. Zarąbiście. Mam golda. I ja stąd zwiewam. Nie chcę tu już dłużej być. Okej. Idźmy sobie do tego znaku zapytania. Który dzisiaj ja bym zrobił sobie tylko tą jedną lokalizację. Bo i tak... Jezus Maria. No dednę. Dedłem. Sekund cięć, odrodzenie. Co to jest? Porażka. Wróć do menu. Dobra. Ogólnie to jest naprawdę fajna gierka. Ja nie wiem, to ma coś improwizować, te postacie? One trochę wyglądają jak w Shakesach, ale obecnie mamy tylko... Nie wiem, <laughs> jest chyba na wzór Paliona zrobiony. Obecnie mam tylko łowcę przygód. A! Czyli ja muszę tym gostkiem tyle osób zabić, żeby odblokować resztę. Okej. Idź do slime'ów... Czego? Dobra, O, tu mam coś do odebrania. Zgiń pierwszy raz. Ja za to naprawdę dostałem nagrodę. Okej. Okej. Dobra, ma jakieś artefakty. A, to są te artefakty i ten błotniaczek. Ten błotniaczek jest słodki. Okej. Więc zacznijmy jeszcze kolejną rundę. Chyba w slajmowym lesie jeszcze nigdy tu nie byłem. A o co chodzi tu z tym przyciskiem? A! Mam po prostu przejść? What is it? Do którego pokoju chcesz pójść? Idźmy się. A, ja tu mam znowu to samo zrobić. Ja. Boże, czyli jak dead... A! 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 Jezus Maria. Znowu dedłem, Boże. Dobra, ile ja mam jeszcze tych piorunków? Dobra, wykorzystajmy te może wszystkie piorunki. Albo jak teraz... Nie, jak teraz umrę, to kończymy. Bo po prostu...
Mnie trochę się na psycha. Dobra. Idź do tego pokoju specjalnego. Tu mam. To jest orzech włoski. A, artefakt nowy, dobra. Źródło siły i zdrowia. Jesteś dość tłuczący, więc spożywaj z umiarem. Co? To ja go mam jeść? Ty, gdzie ma tego orzecha? Zajumali mi orzecha, tak? Gdzie mam mojego orzecha? Te no, ale przybyło mi życia. Dobra. A, co to jest? Nie chcę tu być. Jezu Chryste! Czy będziesz w stanie poświęcić to, bardziej cenić? Kup tę potężne za swoich... Podnieś go, a zyskasz 2 dodatkowe życia. Twoje statystyki zostaną jednak dwukrotnie zmniejszone. To się imo nie opłaca. Dajcie znać, czy się opłacało. Ale tu się chyba da wrócić. Dobra, okej. Dobra, czyli ja tu wróciłem do tego starego lasku. No, to idźmy do tego drugiego znaku zapytania. Dobra, oni też nie są tankami. A! Jezus Maria. Jezus Maria. Jezus Mariusz. Jezus Mariusz. Jezus Mariusz. Umieraj! Zarąbiście. A tu jest jakiś artefakt do wzięcia? Chyba nie. Okej. Kolejny pokój. Ja nie wiem czemu, ale ta gra mi strasznie przypomina. Wiecie, taka bajka była kiedyś. Oj, wiecie co? Umarłem. I mówię, że do 3 razy sztuka. No i ja właśnie 3 razy umarłem. Więc do zobaczenia i do następnego. Pa!